Na tej budowie jest łamane wszystko, co tylko jest możliwe.
Powiem to wyraźnie. To nie jest nastawione na jakość, to nie jest nastawione na zakończenie tych prac, tylko na wzięcie pieniędzy.
Chcielibyśmy porozmawiać z zarządem Hyundai'a albo panią wiceprezes.
Dom pogrzebowy i hostel dla robotników. Ile pan stracił?
Od dwa i pół, trzy miliony.
Wysłałem do Hyundai'a zawiadomienie, jak tam traktują w ogóle podwykonawców. Od Hyundai'a nie dostałem żadnej odpowiedzi.
Orlen nie wiedział, co się dzieje na tej budowie.
Oni dokładnie wiedzieli.
Na początku maja ujawniliśmy bulwersujące praktyki na budowie pod Płockiem. Koreańska spółka z grupy Hyundai za dwadzieścia pięć miliardów złotych buduje dla Orlenu wielki kompleks petrochemiczny Olefiny trzy. Pracujący tam obcokrajowcy pozyskani przez koreańską agencję pracy byli zakwaterowani w skandalicznych warunkach. Opowiadali o niepełnych i nieterminowych wypłatach wynagrodzeń i o braku jakichkolwiek umów, w tym umów o pracę. Ci, którzy się buntowali, zostali w środku nocy wyrzuceni na bruk. Po naszym reportażu przedstawiciele inwestora poinformowali, że współpraca z tą jedną koreańską agencją pracy zostanie zakończona. A wystarczyło zajrzeć do internetu, aby odkryć, że prezes usuniętej firmy jest we władzach kolejnej agencji pracy, która tak samo traktuje robotników.
Glenmore, ile pieniędzy są ci winni? pięć tysięcy trzysta złotych, trzy tysiące dziewięćset, cztery tysiące czterysta, cztery tysiące dwieście.
O szokujących warunkach pracy na budowie Olefiny trzy opowiadają nam kolejne osoby, do których dotarliśmy. Wśród nich jest mieszkająca obecnie w Niemczech kobieta, która pracowała tam jako menedżer B H P. Była zatrudniona przez koreańską firmę odpowiedzialną za instalację rusztowań.
Jestem inżynierem budownictwa cywilnego, także jestem inżynierem bezpieczeństwa maszyn i urządzeń. Od dwudziestu ośmiu lat y, współpracuję z różnymi korporacjami na terenie Europy, ale także Azji.
Co panią tak uderzyło na tej budowie?
Nie można było wnosić napojów na teren budowy, nie można było nawet wody wnieść.
Ale przepraszam, czyli ludzie pracowali po dwanaście trzynaście godzin bez dostępu do wody?
Mieli dostęp do wody tylko i wyłącznie w czasie przerwy. Ja monitorowałam razem z moim zespołem, żeby w czasie takich większych mrozów mogli schodzić i się nagrzewać. Więc jakby ta budowa kompletnie jest nieprzygotowana do prowadzenia jakichkolwiek prac w okresie zimowym.
Pani mi wysłała takie zdjęcie.
To jest kontener właśnie zimą nieogrzany, gdzie pracownicy wrócili na przerwę i położyli się spać jeden przy drugim, żeby się ogrzać.
Pani ma doświadczenie w dużych obiektach w całej Europie. Widziała pani kiedyś coś takiego?
Nie widziałam takiej budowy i nie, jakby nie widziałam takiego traktowania ludzi.
Bartek, jak długo próbujemy uzyskać jakikolwiek komentarz od przedstawicieli firmy Hyundai, głównego wykonawcy w końcu tej budowy?
Od końca kwietnia dzwoniliśmy do pani wiceprezes.
Bo wysłałaś listę pytań.
Kontakt... Oczywiście, wysłaliśmy listę pytań, wysłaliśmy dodatkowe pytania. Kontakt urwał się kompletnie. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, jesteśmy dziennikarzami z T V N-u.
Chcielibyśmy porozmawiać z zarządem Hyundai'a albo panią wiceprezes. Proszę powiedzieć, że my tu czekamy na nią.
Nie jestem w żaden sposób przedstawicielką Hyundai'a.
Bo pani ma tam jakiś telefon na recepcji.
Nie, miała, już bym zadzwoniła.
Po ujawnionych przez dziennikarzy licznych nieprawidłowościach związanych z pracą obcokrajowców, na teren budowy wchodzą inspektorzy pracy wraz z funkcjonariuszami policji i Straży Granicznej. O tym, jak przebiega ta kontrola, opowiedział nam jeden z pracujących tam polskich robotników.
W momencie, kiedy Państwowa Inspekcja Pracy weszła na teren budowy, to bardzo dużo osób zaczęło po prostu uciekać, chować się po, poza samochody, uciekać poza, poza bramy. Na budowie po prostu zrobiło się pusto. Skala jest dosyć duża, jeżeli chodzi o brak umów, brak ubezpieczeń, zaniżane stawki.
Czyli ci ludzie nie mają nawet tej minimalnej krajowej na godzinę.
Nie.